Nastąpi po dziesiątym biegu. Każdy z, ze zwycięzców zostanie poinformowany es em esem, także ten skuter, który znajduje się na środku stadionu, dzisiaj pozna swojego właściciela. Oprócz nagrody głównej mamy również nagrody pocieszenia w postaci talonów fryzjerskich od firmy Artistic. Nagrody, nagrody dla szesnastu osób. A skuter R X L, jeśli się nie mylę, ja go widziałem wcześniej, marka Romet R X L, także cieszymy się, że takie fajne rzeczy produkowane są również w naszym kraju. Ale o konkursie.
Ale Grzegorz, jeszcze przypomnę, bo szybciutko za chwilę prezentacja. Ci z Państwa, którzy brali udział w konkursie, wysłali swojego es em esa zgłoszeniowego. Przypominam, warunkiem otrzymania, jeżeli Państwo oczywiście zostaną wylosowani, to osoba wylosowana jako zwycięzca musi jeszcze, zgodnie z tym, co mówiliśmy tydzień temu, musi okazać siedem kuponów. Te siedem kuponików, które zamieszczaliśmy w programach meczowych, te siedem kuponów, a więc z numerkami od jeden do siedem, są warunkiem otrzymania tegoż skutera, bo to jakżeż był warunek uczestnictwa w naszym konkursie całorocznym.
I jeszcze jedna niespodzianka przygotowana przez markę Nice. Pamiętamy, drodzy Państwo, w ubiegłym tygodniu, e, kiedy właśnie pan Adam Kurzyński, jeden z szefów e, marki Nice, wręczał tutaj nagrodę dla najpopularniejszego klubu, dla klubu, który wygrał konkurs dla kibiców właśnie e, organizowany przez markę Nice. E, I dzisiaj pojawiły się w Gnieźnie panie, które określane są mianem Nice Girls, czyli te dziewczyny, które e, towarzyszą zawodnikom, uczestnikom S E K u tych Mistrzostw Europy w nowej formule. Dzisiaj dziewczyny są pod namiotem tam w okolicach dawnego budynku klubowego. One pojawią się również po biegach czwartym, siódmym, dziesiątym pod trybuną. Drodzy Państwo, kto ma ochotę, można dzisiaj zrobić z nimi zdjęcie. To zdjęcie wysłać na adres żużel małpa nice kropka p l lub zamieścić na Facebooku i możliwe jest zdobycie nagród w postaci biletów na turniej S E C bądź też na Grand Prix, które to Grand Prix, finał tegorocznego cyklu Grand Prix odbędzie się oczywiście na Motoarenie w Toruniu. Także takie nagrody są, drodzy Państwo. Myślę, że warto poznać te, te dziewczyny, warto z nimi zrobić fotografię i wygrać w konkursie. Ja oczywiście e, jeszcze dzisiaj do tego tematu wrócę. Nieco ciasno dzisiaj na, na Kenwordzie, e, bowiem tam oprócz drużyny niejako meczowej, tej, która rywalizować będzie o punkty, e, wszyscy pozostali jeszcze zawodnicy naszego klubu, tak jak mówił Jarek, jest Bjarne, jest Jonas, e, jest Maciej Pfeiffer, no i oczywiście obok drużyna naszych dzisiejszych gości. Panie i panowie, teraz już oficjalnie poproszę wszystkich o to, aby brawami przywitać obie drużyny Carbon Start Gniezno kontra P G E Marma Rzeszów. Za chwilę rusza prezentacja.
Proszę Państwa, więc nie siedmiu, a dziewięciu, dziesięciu, przepraszam, bo przecież jeszcze Maciej, dziesięciu czerwono-czarnych dzisiaj przed Państwem. Ja też widzę, że na Kenwordzie jest także trener Dariusz Leszcz, co nie przyjmie, ale jest także komplet, można powiedzieć, zespołu Carbonu Startu Gniezno na Dominik dwa tysiące czternaście.
Nasza czerwono-czarna drużyna i goście z Rzeszowa przed Państwem. Prezentacji towarzyszą taksówki.